Hej, cześć moi drodzy, z tej strony Space Empiria. Zapraszam Was na pierwszy odcinek nowego projektu e, ciężarówką po Stanach Zjednoczonych. E, dlaczego ten projekt? Co może tutaj być ciekawego? Co bym chciał e, w trakcie tych odcinków, e, jak chciałbym, żeby te gameplaye wyglądały? No chciałbym, żeby tutaj pojawiały się jakieś informacje, ciekawostki związane z poszczególnymi miejscowościami, przez które przejeżdżam. Żeby to nie była po prostu zwykła jazda i takie mijanie tylko tych miejscowości, podziwianie krajobrazów. Zaczniemy właśnie od Santa Fe, to jest tutaj, i od stanu Nowy Meksyk. Zanim ruszymy, to kilka takich słów tytułem wstępu. Santa Fe, no w ogóle ciekawa, ciekawy stan, bo stan, który dopiero w tysiąc osiemset dwudziestym roku tak naprawdę został zaaneksowany do Stanów Zjednoczonych i konsekwencje tego widać do dzisiaj. Jeżeli przejdziecie się po internecie, tak w cudzysłowie, i posprawdzacie sobie niektóre z vlogów, to usłyszycie, że tym językiem dominującym w Nowym Meksyku, w Santa Fe przede wszystkim nie jest wcale amerykański, tylko hiszpański, bo aż do tego roku przez blisko trzysta lat, od tysiąc właściwie pięćset czterdziestego roku, kiedy Nowy Meksyk został kolonią hiszpańską, bo, bo, bo wtedy właśnie Francisco Vázquez de Coronado podbił te tereny i utworzono z nich oraz z innych też stanów Wicekrólestwo Nowej Hiszpanii. Także przez trzysta lat Nowy Meksyk należał do, do Hiszpanii z niewielkimi przerwami, ale o tym nie warto wspominać, zawracać sobie tym głowy. Warto to zapamiętać, że aż trzysta lat tutaj było panowania hiszpańskiego. Także dużo jest Latynosów wśród mieszkańców Nowego Meksyku. Oni się nazywają również Hispanik, to jest taka inna nazwa na właśnie mieszkańców, na Latynosów, którzy stylem życia i kulturą bliższy, bliżsi są Hiszpanii aniżeli Stanom Zjednoczonym. I językiem ojczystym, właśnie ta nazwa Hispanik wskazuje, że tym językiem ojczystym tej ludności jest właśnie język hiszpański lub portugalski. Wyjedziemy sobie, myślę, że już z tego miasta powolutku. Ja dopowiem kilka szczegółów jeszcze o właśnie Santa Fe. Żałuję tylko właśnie jednej rzeczy, że no, będziemy wozili silniki, to są silniki samolotowe.
Żałuję tylko właśnie, że nie zobaczymy, już włączę światła. O, że my nie jedziemy w dzień, bo, bo Santa Fe słynie... No, no muszę chyba cofnąć, bo on tutaj nie puścił mnie. Mhm. Że, że nie jedziemy w dzień, bo Santa Fe słynie z takiego stylu, on się nazywa stylem adobe. Adobe to jest rodzaj cegły, to jest taka czerwona cegła, którą czterysta lat temu sprowadzili, jej technologię pokazali tutaj tej miejscowości Hiszpanii właśnie. I budynki w Santa Fe, to będzie widać, jak tu też jeździłem w czasie dnia, one to są takie niskie budynki z czerwonej cegły lub takiej z czerwonej lub takiej różowej cegły i one od samego początku tutaj w tym Santa Fe te budynki były właśnie w tym stylu budowane. Natomiast sto pięćdziesiąt lat temu, no z przerwami, tak? Natomiast większość z tych budynków jest niestety młodsza. Tutaj najstarszy budynek w Santa Fe, obecnie jest tam muzeum, rzeczywiście pochodzi z tysiąc sześćset czterdziestego roku, tam obecnie jest muzeum. Jest też kościół w tym stylu wybudowany, to jest kościół świętego Michała. Sprawdzę tylko, żebym tu powiedział prawdę. Już mówię. A jak tutaj trafię na to, to, to najwyżej poprawię. Wydaje mi się, że to jest kościół świętego Michała. On też pochodzi z początku siedemnastego wieku. Te dwa budynki są właśnie najstarsze w Santa Fe, a reszta jest młodsza. Mniej więcej od stu pięćdziesięciu lat datuje się renesans tego stylu adobe, a obecnie no tutaj polityka miasta jest taka, że, że ten styl musi być wykorzystywany właśnie do budowy. No, muszę to zmienić na pierwszy bieg. O, teraz wskoczył. Do budowy nowych budynków, żeby ten styl utrzymać. O, to no możecie właśnie, to, to, tak jak widać, to są właśnie te, o, takie budynki tutaj po, po prawej stronie, nie ten tutaj, gdzie tą, ta cegła jest taka y, widoczna, tylko ten wcześniej, gdzie jest taki ot-, otynk jakby puszczony, nie? To są właśnie te budynki w tym stylu. Także Santa Fe y, też posiada, y, posiada taką malutką starówkę. To jest dosyć rzadko spotykane w miastach, y, w miastach amerykańskich. No a teraz już wyjeżdżamy poza teren. Ja pokażę, dokąd zmierzamy na mapkę.
Albigirla, Albiger, Abi, Abigerki, przepraszam, Abigerki nazywa się ta miejscowość. To jest największa miejscowość w Nowym Meksyku. Tu będziemy przejeżdżali przez nią. To też troszkę opowiem o tym. Co jest w ogóle w Nowym Meksyku jeszcze ciekawego? Mniej więcej w tym, w tym rejonie tutaj można znaleźć, tu chyba dokładnie to będzie, lub, lub tutaj, można znaleźć obserwatorium radioastronomiczne, największe na świecie, najbardziej sławne. Może będzie to widać za dnia, gdzieś na, na horyzoncie. Na pewno blisko tutaj się nie da przejechać. No i oczywiście w Nowym Meksyku na pewno wiecie o tym projekcie Trinity. To też jest jedna z ciekawostek właśnie, że szesnastego lipca, tu się posiłkuję tą datą, tak, szesnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na tych terenach tutaj na pustyni został przeprowadzony wybuch, czyli została przeprowadzona próba, próba jądrowa, czyli broni jądrowej, broni atomowej, zakończona sukcesem. To była pierwsza próba w projekcie Manhattan. Ówczesny dyrektor, dyrektor naukowy tej próby, Oppenheimer, to był amerykański fizyk, nadał tą nazwę, nadał nazwę, kryptonim temu projektowi, projekt Trinity. No, zaczerpnął, inspirował się jednym z wierszy swojego ulubionego poety i też ta nazwa, tą nazwą nazwano potem też takie szkło, piasek, który się stopił w wyniku tej eksplozji, napromieniowany zresztą. To miejsce eksplozji obecnie tam jest pomnik naukowy. Ja tak jadę jakoś niemrawo, chyba biegów nie zmieniam. Pomnik nauki, pomnik naukowy, pomnik, jak to się dokładnie nazywa, zaraz zobaczymy. Pomnik historyczny, Narodowy Pomnik Historyczny obecnie jest to właśnie, ale można go zwiedzać tylko dwa razy w roku, w pierwszą sobotę kwietnia i w pierwszą sobotę października. Tak, zorganizowane są właśnie dni, dni otwarte. No, niestety dostałem mandat przez to moje trochę gadulstwo. Dobrze byłoby sprawnie też przeprowadzić tutaj tą jazdę, bo to jest kosztem niestety uwagi mojej.
Ale wiecie, to jest dopiero początek tutaj mojej kariery. To jest trzecia moja chyba jazda właśnie w tej grze. No niestety dużo nie widać, bardzo mnie to martwi, bo chciałem wam po prostu też pokazać i opowiedzieć tutaj o, o tych terenach Nowego Meksyku, ale myślę, że to sobie chyba przełożymy na, na kolejny gameplay, jak to będzie wszystko za dnia. No tu mamy jakąś... Coś tu się dzieje. A co to się stało? Nie wiem, teraz zobaczymy. Wydaje mi się, że to jest jakiś wypadek, słuchajcie, to są takie... A, proszę. Uuu, słuchajcie, mamy zator tutaj jakiś w ogóle ogromny. A moja droga prowadzi właśnie tutaj, więc... No, zgasł mi silnik. Tylko że to jest zablokowana tutaj ta droga, zobaczcie, trasy... Teraz nie wiem, czy ja mam tu czekać, czy, czy ja mam tu jechać. O kurde, trąbi ktoś na mnie, czekajcie, to ja może tutaj... Teraz dostanę jakiś mandat, bo tutaj jeden pas jest zablokowany. Ale wydaje mi się, że to jest jeden pas, że, że ja tutaj mogę się po prostu przecisnąć, nie ma co czekać. Jedziemy. Tak chyba zrobię, że tutaj po prostu pojadę dalej. To widać, że był wypadek jakiś. No to ciekawa rzecz. No, rzeczywiście, jest karetka. I jeden pas zablokowany. No ale początkowo chciałem tutaj czekać, ale potem się domyśliłem, że ten jeden pas służy do tego, żeby tutaj sobie swobodnie przejechać jednak. Że oni raczej się stąd nie ruszą sami. Mamy trzynaście biegów w tej ciężarówce, więc e, muszę je tak jakoś zmieniać z modyfikatorem. No i ten projekt Manhattan potem doprowadził do wybuchu tych dwóch bomb w Japonii na Hiroshimie, na Hi-, nad Hiroshimą i nad Nagasaki. No ale ta pierwsza próba właśnie tutaj w tym rejonie się odbyła. No tą eksplozję czuć było w promieniu kilkuset kilometrów, około trzystu, tak podają tutaj źródła internetowe. Drgały szyby. No, tej miejscowości tutaj, tych, tej ludności nie, nie ewakuowano, natomiast no, nie przeprowadzono ją jej w trakcie deszczu czy jakichś silnych, silnego wiatru, żeby ten opad radioaktywny jednak był minimalny. No tym niemniej do tej pory tam w tym miejscu notuje się podwyższone promieniowanie i też oczywiście nie można tego swobodnie zwiedzać, tylko ta, jest to otwarte dwa razy w roku. Tą bombę umieszczono na takim trzydziestometrowej wieży i zdetonowano nad, nad gruntem, powstał taki wielki lej i stopiony właśnie piasek, ten kwart, kwarcowy piasek on się do szkła aż stopił, nazwano Trinitem. Właśnie stąd. Zna, kodowa nazwa tego projektu to projekt Trinity. A to jest już dziesiąty bieg, a tu powinny być... O, to co, dziesiąty tylko jest? A, może ta ciężarówka, słuchajcie, ma tylko dziesięć biegów. To chyba różne, różnymi jeżdżę, ta akurat ma dziesięć. Możemy zobaczyć ją w ogóle od wewnątrz, bo... A tak, ta jest troszkę inna. No zdecydowanie, ta ma po prostu mniej tych biegów niż tą, którą jeździłem w poprzednich już sobie sam wcześniej, przed nagraniem. No, trochę już mamy, myślę, że o godzinę ósmą mniej więcej, na dziesiątą mam tam dojechać. Oj, mamy tutaj telefon. Dobra, ja zrobię stop na chwilę. No dobra, to jest właśnie czasami tak, że mamy jakieś telefony, ale to, to nic, wracamy tutaj do naszej rozgrywki. E, co ja tutaj miałem jeszcze opowiedzieć? Aha, no bo skończyłem, tak, tutaj cały czas o tym, e, właśnie o tym, o tej próbnej, e, tutaj zamieniłem kilka słów. E, co jest jeszcze ciekawego w Nowym Meksyku, właśnie w Albuquerque jest Muzeum Baloniarstwa i w Nowym Meksyku odbywają się największe na świecie zawody baloniarskie. A mieszka tutaj taki przemysłowiec, on się nazywa Ben Abruzzo. I on, słuchajcie, on przemierzył balonem Atlantyk jako pierwszy człowiek. Przemierzył Atlantyk i Pacyfik. I ta gondola, w której on to zrobił, właśnie w tym muzeum tutaj jest wystawiona. Być może też dlatego tutaj są te, te zawody organizowane co roku w październiku właśnie. Wspaniale jakby było to widać, gdzieś tutaj jakiś unoszący się balon wskazywałby na tą właśnie historyczną tutaj to dokonanie. No ale nie wiem, czy o tym akurat pomyśleli twórcy. Jak coś tutaj zobaczy, co, by wskaz- co, co podpowiada nam, na pewno będziemy przejeżdżać obok być może gór skalistych, będzie to, powinno to być widać. Być może będziemy też mijali takie gospodarstwa, e, gospodarstwa z bydłem, bo w tym stanie właśnie produkuje się bardzo dużo mleka i bardzo dużo jest też takich gospodarstw, gdzie hoduje się bydło. W Nowym Meksyku wydobywuje się również ropę naftową, gaz ziemny oraz węgiel. Ale głównym tutaj chyba sposobem na utrzymanie jest turystyka. I to widać właśnie w Santa Fe, na tych blogach turystycznych bardzo dużo widać handlujących Indian, handlujących swoim rękodziełem. No i te tereny tutaj w Nowym Meksyku to nie tylko są takie pusty, pustynie, jak tutaj widać, chociaż my przez nie pewnie będziemy głównie przejeżdżali. No na nich panują bardzo wysokie temperatury, dochodzące do prawie czterdziestu stopni nierzadko. Średnio latem chyba na nich to wychodziło trzydzieści osiem, tak jak ja sprawdzałem, więc bardzo, bardzo gorąco. Ale wystarczy wejść troszkę wyżej, właśnie na te wyższe partie i tam temperatura dochodzi nawet do minusowej, poniżej zera. Także klimat i środowisko jest tutaj zróżnicowane. To nie tylko są pustynie, też u podnóży gór skalistych są też lasy. Nie wiem, czy one, czy będzie tutaj je widać, ale, ale są. Dobra, jedziemy cały czas na tej dziesiątce, a ja się zastanawiam, czy my mamy jedenasty bieg. Tego nie wiem. Jedynka, siódemka, dziesiątka. Mi się zdawało, że był jedenasty bieg, ale może tylko mi się to wydawało. Chyba nie ma dziesiątego biegu. To mi się wydaje, że chyba jedenastego, że chyba jest dziesiąty, najwyższy tutaj.
No patrzę, czy coś jeszcze tutaj... Oj, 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 oj. Nie, wszystko jest ok. O, niestety zajechałem i uszkodzenia zaliczyliśmy. Tutaj to mi jest już niepotrzebne, bo ja chyba wszystkie rzeczy sobie... Ależ tutaj jest... To jest... Nie, nie wolno czytać, słuchajcie, podczas jazdy. To jest dowód na to. Powinienem sobie włączyć na innym monitorze, albo tu gdzieś postawić. Byłby bardziej profesjonalny chyba. Szybko ta ciężarówka pomyka tutaj po tej międzystanowej drodze. Nie wiem, czy to jest międzystanowa nawet, no ale jest jakaś taka szeroka, prosta, równa, chodzi mi o to. Tutaj obok idzie troszkę inna, ale widać, że tutaj jest to ciekawie zrobione, bo nie mamy takiej jednej drogi, jak to jest, tylko tutaj zobaczcie, po prawej stronie jest jeszcze taka yy, droga, którą pojechać pewnie nie możemy, ale ona dodaje tego, tego kolorytu tutaj. No, tutaj będziemy skręcać, widzę. Dobra, zmienimy sobie siódemkę, może to wystarczy. Taki ładunek dosyć długi moim zdaniem, bo to jest taka przyczepa całkiem, całkiem dużych rozmiarów. Teraz tak, my tutaj skręcamy. Yy, wiecie co, to wydaje mi się, że to my musimy pojechać. Zawsze mi zgaśnie ten silnik. Że to trzeba pojechać tutaj i tam skręcić w lewo, że to tak jest. Nie? O. Dobra, ruszamy. Teraz już dwójeczka, trójeczka i trój, czwórka. No dobrze, bardzo szybko te zmiany muszą tu być wykonywane. No myślę, że piątka już może z powodzeniem być włączona. To nie jest takie... Tak to wygląda. Aha, to teraz siódemka. O, rozjaśniło się. Już teraz wszystko będzie dobrze widać. Wyjeżdżaliśmy, była noc. A teraz już jest dzień.
No i dojeżdżamy do celu. To jest miejscowość Gallup. O niej jeszcze nic wam nie powiem, bo nie wiem. Jak czegoś się dowiem, to... O, tutaj chyba trochę za wcześnie stanąłem. Powiem wam, że tutaj ruszanie z jedynki to może nie jest dobry pomysł. Może lepiej byłoby... Chociaż tutaj... Oj! Widzicie, nie. Nie zdążyłem tu dojechać. Ja tutaj skręcam. Nie mam kierunkowskazów, ale... Hm. Mogłem się ustawić na... Oczywiście na złym pasie stoję, ale... Stanąłem tak celowo, żeby tu skręcić po prostu stąd. A te y, światła są za skrzyżowaniem umieszczone. Dobra, ja tutaj się spróbuję, y, wiecie, tutaj wepchnąć po prostu, bo... No ale oj, shit. No nie wiem, czy go nie zahaczę. Chyba nie. To był manewr naprawdę niebezpieczny, ale dobra. Myślę, że na drugi raz będę musiał inaczej to pokonać, po prostu z, jednak z prawego pasa. Spokojnie tu mógł skręcić. Nie był to tak ostry zakręt, jak myślałem. No tutaj mamy też jakąś... Yy, no na pewno są tutaj pewnie też kamieniołomy. Bo my w ogóle wozi-, wieziemy silniki, ale też można gips tutaj wozić, pewnie cement. A akurat teraz pewnie na jakieś lotnisko trzeba będzie zajechać. No w Santa Fe mieszka tylko osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców. Jest to stolica, ale nie jest to największe miasto Nowego Meksyku. Co ja tutaj mam zrobić? Słuchajcie, wydaje mi się, że ja tutaj muszę skręcić. Że to jakoś tak ma wyglądać. A, rzeczywiście. No tak.
Hmm. To jest wprawdzie transport tych silników, z tego co ja kojarzę, ale... O, no i mamy gotowy. Ja na razie się nie bawię tutaj w zaparkowanie. No chyba, że... że takie to możemy zrobić. No jest dosyć łatwe. Chyba. Kurczę, gdzie to ja mam postawić? Tam chyba coś się pali. No, wydaje mi się, że to wystarczy tak zajechać. Zobaczymy. Czy to ja dobrze myślę, czy może, kurczę, źle tam tu wjechałem. Nie, chyba dobrze. Chyba, chyba jest ok. Bo widzę, że miejsce na kabinę jest tam dalej. Bo chyba, że jak było odwrotnie. Tutaj chyba jest też taki widok. O, właśnie taki. Jest bardzo proste tutaj. Dobra, teraz tak, żeby złożyć, to ja chyba mam... No chyba te trzeba. O, tu widzę, że jakieś dziwne mam ustawienie. Obniżanie nóg, odłączanie przewodów, koniec. No dobra, mamy chyba poziom drugi naszego doświadczenia. Eee, Okej, słuchajcie, to na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji e, kanału. Wystarczy wcisnąć taki przycisk e, po prawej stronie na dole. I zapraszam na kolejne odcinki z American Truck Simulator. Hej, hej.